No dzień dobry, wszystkich Państwa witam. Lubią nas tam w górze, były prognozy, że będzie paskudna pogoda, jest ładnie i ma być podobno z godziny na godzinę lepiej. Także mam nadzieję, że dzisiaj ten dzień spędzimy tutaj na stadionie Osiru e, i kibicując biegaczom, którzy o trzynastej wystartują w tym biegu głównym na dziesięć kilometrów, spędzimy w bardzo miłej, sympatycznej atmosferze. Aż trudno u-, u-, uwierzyć, że to już jest trzydziesty trzeci bieg. E, od paru lat, przypominam, jest to memoriał e, Winanda Osińskiego imieniem zmarłego olimpijczyka szczecineckiego. Jest mi bardzo miło powiedzieć, że dzisiaj razem z nami są nasi goście z Francji. Jest tutaj mer Alain Roger z delegacją francuską. Będą też biegacze, którzy pobiegną na dziesięć kilometrów. Czterech zawodników z Doyel Soulans. Także e, rzeczywiście ten dzisiejszy memoriał ma taki szczególnie e, uroczysty charakter ze względu na gości, których mamy. Powinien też e, w ciągu najbliższych godzin dotrzeć do nas e, burmistrz Neustrelitz e, z Meklemburgii, z naszego miasta zaprzyjaźnionego, Andreas Grund. E, także naprawdę będzie to oprawa tutaj międzynarodowa, jeżeli chodzi o oficjeli, będzie bardzo, bardzo silna. E, jeszcze raz wszystkich Państwa witam i uważam ten trzydziesty trzeci bieg, a właściwie zespół biegów w memoriale Winanda Osińskiego za otwarty. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa wszystkich serdecznie. Cieszę się, że tak jak wspomniał Pan Burmistrz, pogoda nam dopisuje. Liczę na fantastyczne emocje sportowe, zarówno na biegach młodzieżowych, jak i biegu głównym, gdyż zapowiada się naprawdę ostre i fajne ściganie biegu głównego. Ja mam również przyjemność powitać serdecznie pana byłego dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji, pana Eugeniusza Szybistego, który, którego dokonania są nam wszystkim bardzo dobrze znane. Wiele, wiele sił i włożył, żeby ten bieg Winanda Osińskiego miał taką rangę, jaką ma, czyli naprawdę wysoka, wysoka rywalizacja w regionie, jak i w Polsce. Serdecznie wszystkich witam i zapraszam do zawodów.
Jesteście dziewczynki gotowe? Uwaga, na miejsca! I strzał, i ruszamy do boju.
I ruszyli.
I już ruszyły pięćset metrów, panie Kazimierzu, proszę się nie przejmować.
Bardzo szybkie tempo tutaj pierwsza zawodniczka narzuciła, proszę Państwa.
Już otwieraliśmy stadion Mistrzostwa Polski, dwunasta zero trzy, relacja w telewizji, w dzienniku, w pierwszym programie. Krzewińska z pistoletem startowała.
Państwa, pięćset metrów.
A my spróbujemy się dowiedzieć, jak ma na imię zwycięzca. Jak masz na imię? Jędrzej wręcza medal i nagrodę zawodnikowi. I na miejscu trzecim metę minął reprezentant Szkoły Podstawowej numer jeden w Szczecinku, Kamil Fiłonowicz.
Brawo dla Kamila! Mocno, mocno, mocno.